To właśnie dzięki nieprzerwanej pracy energetyków w naszych domach nie brakuje teraz ogrzewania i prądu.
Zmieniliśmy organizację pracy. Z pięciozmianowego systemu pracy wprowadziliśmy jedenastozmianowy system pracy. Tutaj cały czas coś się dzieje, tutaj nie ma przerw. Tutaj muszą być ludzie, mimo iż mogą być w minimalnym obłożeniu, to oni muszą tutaj być.
Ta praca no, jest oczywiście w pewnym sensie inna, tak? Natomiast dostawy prądu są bezpieczne. Zatem przysłowiowego prądu w gniazdku nie zabraknie.
Mimo epidemii koronawirusa nasza praca nie uległa zmianie. Prąd płynie w sieci, zapewniamy ciągłą, ciągłą dostawę energii. Zachowujemy co prawda większe środki ostrożności, jesteśmy wyposażeni w środki ochrony osobistej, odkażacze, maseczki i, i życie toczy się dalej, pracujemy.